Izabela, jak to jest? Cudze chwalicie, swego nie znacie. Specjalnie przyjechałaś tutaj na Wolę. Na sushi?
Tak.
Dlaczego?
No bo to jest bardzo dobre sushi.
A ja ostatnio chciałem cię zaprosić na miasteczko Wilanów, bo byłem z Julią, która przyjechała ze Śródmieścia na miasteczko i było super sushi, a jak byłem z tobą, to było słabe sushi.
Słabe. Ale spróbujemy dzisiaj to, bo zawsze było bardzo dobre, więc zobaczymy dzisiaj, jak jest.
I co?
Ale po prostu sałatka jest wyśmienita.
Tutaj
I tak wygląda lunch.
tak wygląda lunch.
50 zł. To i to.
Wow, to naprawdę ceny lepsze niż na Zawadach. Tam już przesadzają. Nie, no to jest serio? To jest jeden lunch? Nie, nie, to jest niemożliwe.
Jeden, no. Jeden i też sałatka i ten.
Także jak na sushi, to albo na Wolę, albo do nas na chatę. Też robię sushi fajne.
O, Arkadiusz ostatnio zrobił dobre, wiesz, Jula?
Ciepła zupa?
Ciepła jest, zmarzłam.
Wiesz, jakie tato zrobił dobre sushi?
A ty masz ciepłą sałatkę?
Nie, ale jest, dobry jest sezam tu w tej sałatce.
O, ekstra. A ja zaraz tutaj już za chwilę będę dobierał się do tego sushi dobrego.